Nie no, ja po prostu nie mam szczęścia do fryzjerów, tyle. Wydałam tyle pieniędzy, żeby ktoś dosłownie zniszczył mi włosy. To działo się w jednym z najpopularniejszych i najdroższych salonów fryzjerskich w Warszawie. Hej kochani, witajcie, z tej strony Adrianna, witam Was serdecznie na moim kanale, a dziś zapraszam Was na dość nieprzyjemny dla mnie storytime o tym, jak to przyszłam do fryzjera, żeby delikatnie podciął mi włosy, a wyszłam ze zniszczonymi, rudymi włosami. Tak więc, jeżeli chcecie mi dać kciuka w górę na pocieszenie, to będę bardzo wdzięczna i zaczynamy! Tak więc ostatnio brałam udział w jednym projekcie i tam na planie troszeczkę przycięli mi włosy, które niestety przycięli nierówno, więc wróciłam do domu. To nie było nic wielkiego, ale stwierdziłam, dobra, trzeba to poprawić, natomiast nie byłam umówiona do mojej fryzjerki, do której chodzę zazwyczaj. Wiedziałam, że raczej się nie dostanę, a ta nierówność mnie denerwuje, więc wzięłam telefon i zaczęłam szukać jakiegoś innego fryzjera. Tak więc przejrzałam oferty popularnych, znanych i polecanych salonów fryzjerskich w Warszawie, coś tam wybrałam. Nic o tym salonie fryzjerskim nie wiedziałam, prócz tego, że jest drogi, ekskluzywny, znajduje się w centrum Warszawy, więc pomyślałam, nic złego nie może mi się stać. Bardzo podobało mi się to, że można było się do nich zapisać przez stronę, bo w ogóle nie trzeba było dzwonić, więc byłam w niebo wzięta. Ja nie cierpię rozmawiać przez telefon i umawiać się na coś, więc mówię, nie no, ja jestem w raju. Pierwszą rzeczą, która już powinna mnie zaalarmować i powinnam się zastanowić, czy chcę tam pójść, to to, że mieli bardzo dużo wolnych miejsc i mogłam się zapisać już na jutro. Niestety nie zatrzymało mnie to przed pójściem do tamtego salonu, a szkoda. Wręcz przeciwnie, ucieszyłam się mega. Już jutro będę miała te włosy zrobione. Zapisując się także pomyślałam sobie, okej, w sumie zrobię może coś więcej. Nie tylko te włosy podetnę, ale odświeżę kolor, może tam kilka pasemek, bo już ten kolor jest jakiś taki sprany. Więc nie zapisałam się w końcu tylko na obcięcie, tylko na całą długaśną procedurę, jeszcze z pasemkami, odświeżeniem koloru i w ogóle pielęgnacją. Byłam z siebie bardzo zadowolona, poszłam spać przeszczęśliwa i następnego dnia pojechałam do tego salonu. Wszystko układało się świetnie, od razu pod salonem znalazłam miejsce parkingowe, co jest w mieście rzadkością. Nałożyłam swoją maseczkę i zadowolona idę do salonu. Weszłam zadowolona, stanęłam przed recepcją i nic się nie stało. Na recepcji pracowały trzy panie i kompletnie nie zauważyły mojej obecności i tego, że dosłownie stoję nad nimi. Zdziwiło mnie to, bo zazwyczaj nawet jeżeli ktoś jest bardzo zajęty, to robi coś w stylu: dzień dobry, momencik, trzeba troszeczkę poczekać, dobrze? Albo dzień dobry, proszę sobie tam usiąść, zaraz do pani podejdziemy, na razie musimy się tutaj zająć pewnym problemem. Jakby wiecie, cokolwiek, a ja tam po prostu tak stoję i one nic. Coś tam, nie wiem, jedna dzwoni, jedna robi coś na komputerze, jedna coś pisze, zero zauważenia mojej obecności. Ale stwierdziłam, przestań, jakby nie czepiaj się. Są pewnie zmęczone, zestresowane, jest pewnie dużo klientów, pewnie mają takie urwanie głowy, że nawet nie zauważyły, że weszłaś.
Ale no dobra, no stoję, czekam, tak dziwnie się czułam, bo czułam, jakbym przeszkadzała, ale stoję. No i zaczęłam się rozglądać po tym salonie i moją uwagę przykuło to, że na zdjęciach salon był przedstawiony jako taki przytulny, wejdziesz, stylista najwyższej klasy zaopiekuje się twoimi włosami, te kilka godzin to będzie twój magiczny czas. Natomiast salon nie przypominał niczego z tego, co było przedstawione na zdjęciach. Stanowisko do pracy fryzjera było dosłownie tej wielkości. To było stanowisko przy stanowisku. Tak wzdłuż. Taki moloch. Salon był ładny, nie zrozumcie mnie źle, ale nie wyglądał w żaden sposób tak, jak był przedstawiony na zdjęciach. Widać było, że jakby w tym salonie panuje taki przemiał klientów. Coś w stylu, wiecie, następny, następny, szybko, szybko, więcej stanowisk, wypad, następny, wypad. No ale dobra, stoję. To, że salon wyglądał inaczej niż na zdjęciach, znowu nie spowodowało, że odwróciłam się napięcie i wyszłam. Mój kolejny błąd. Stojąc także przed paniami recepcjonistkami, zobaczyłam również, że biega mnóstwo fryzjerów, stylistów i że wszyscy wydają się być tacy wkurzeni, wiecie, czuć to. Było po prostu czuć takie napięcie i zdenerwowanie w salonie. Takie, no gdzie jest Kaśka? Miałeś mi podać tę farbę! Było tak nieprzyjemnie. Znowu, nie spowodowało to, że zastanowiłam się, czy jest to dobry pomysł tam być. Ale okej, panie recepcjonistki mnie w końcu zauważyły, powiedziały, żebym usiadła sobie na tamtym stanowisku, więc mówię, gity, malina, zaczyna się moja bajka i moje niebo. Usiadłam i siedziałam tak 10 minut. Nikt do mnie nie podszedł. Ani pani fryzjerka powiedzieć, że mają opóźnienie, więc proszę poczekać, ani pani recepcjonistki z informacją, że coś się tam opóźniło, no i trzeba jeszcze troszeczkę posiedzieć. Nic. Wiecie, to nie jest tak, że ja sobie usiadłam jak księżniczka i po prostu no, już ma tutaj ktoś być i robić moje włosy, hello! Nie o to chodzi, ale wiecie, jak siedzicie 10 minut i widzicie biegających fryzjerów i wchodzących, wychodzących klientów, a wy tak siedzicie, to zastanawiacie się, kurczę, czy oni o mnie pamiętają? Może ja nie poszłam do złego fryzjera, o co to w ogóle chodzi? Myślałam też sobie, okej, no może pójdę do tej recepcji, zapytam się, ale mówię, no nie, no bo jeszcze ta fryzjerka przyjdzie, obrazi się i zrobi mi coś beznadziejnego na głowie, no. I tak mi zrobiła coś beznadziejnego, ale to będzie później. Siedzę i w końcu przychodzi pani fryzjerka, więc ja już sobie myślę, tak, tak, zaczyna się ten mój raj. No dzień dobry, dzień dobry, nazywam się taka i taka, co pani chce? Blond, blond? Pani fryzjerka od razu zawaliła mnie potokiem słów. Ja nie chciałam jej opowiadać całego swojego życia, ale chciałam jej chociaż tak w trzech zdaniach skrócić, co chciałabym zrobić. Lekko wyrównać włosy, trochę odświeżyć kolor, może dać kilka pasemek, tyle. Natomiast kompletnie nie dała mi dojść do słowa. To wyglądało tak. No, chciałabym troszeczkę odświeżyć kolor, wyrównać włosy, nie wiem, uzyskać taki efekt jak na tym zdjęciu. To co robimy? Bob, long bob? A jaka jest różnica? Jak pani sądzi? Jak pani uważa? Szybko, ja tu nie mam całego dnia. Bob, long bob? Chyba long bob i troszeczkę chciałabym odświeżyć kolor. Dobra, to ja idę mieszać farbę, ja nie mam czasu. A jak mówię, ja nie chciałam nic skomplikowanego, chciałam tylko wyrównać włosy, pokazałam pani fryzjerce to zdjęcie, jedno, jedyne zdjęcie. To nie jest tak, że zawaliłam ją tysiącami zdjęć z Pinteresta i powiedziałam, no, a teraz złącz to w jedno i zrób mi takie na głowie. Nie no, po prostu z brązu, który wyglądał w ten sposób, chciałam zrobić coś takiego. No i pani fryzjerka zaprosiła mnie na myjkę, zaprosiła panią praktykantkę.
I zauważyłam, że zwracają się do mnie tak w osobie trzeciej, rozmawiają o mnie. No powiedz jej, żeby przyszła tutaj na myjkę. Tu jej te włosy popraw, tu jej to włosy zamaluj, to coś tutaj zrób, no. Powiedz jej, żeby się przesunęła. Pani fryzjerka zwracała się do pani praktykantki, mówiąc o mnie tak, jakby mnie tam nie było. A do tego podczas całego zabiegu, jak byłam na myjce, szarpały mnie za włosy tak, jak jeszcze nikt mnie za włosy nie szarpał w życiu. Ja byłam w różnych salonach fryzjerskich, tych droższych, jako nastolatka chodziłam do bardzo tanich salonów fryzjerskich. Jeszcze nigdy nie było tak, że ktoś po prostu brał szczotę i ja czeszę, bo nie ma czasu, więc szybko rozczesuję, nie ma czasu nawet, wiecie, spokojnie przejechać po włosach. Nie, tam drże tymi włosami. Ja mówię, ja nie wymagam, żeby ktoś tutaj nade mną odprawiał modlitwę nad każdym moim włosem, no nie? No ale branie włosów i robienie czegoś takiego nie jest normalne. Nie. Tak więc w końcu po męczarniach na myjce, pociągnięciu mnie za włosy, pani zaprosiła mnie przed lustro, powiedziała, że teraz będziemy włosy suszyć, więc ja już w niebo wzięta, no tak, przecierpiałam się na tej myjce, ale to będzie ten efekt, będę miała piękne, cudowne włosy. Pani zaczyna suszyć, suszy je na szczotkę i moim oczom ukazuje się to, że włosy są rude. Ja nie mam nic do włosów rudych, natomiast nie prosiłam o rude. Jak pokazywałam to zdjęcie, to na tym zdjęciu nie ma nic rudego. Ale myślę, nie, nie, nie. Na razie po prostu chcę sprawdzić, jak wyszło to odświeżanie koloru, a później zaprosi mnie na myjkę, nałoży jakiś toner albo nawet farbę. To jest dopiero baza. Natomiast nie! Pani fryzjerka wysuszyła mi włosy i powiedziała: A ja oczywiście jako osoba, która nigdy nie potrafi powiedzieć fryzjerowi, co jest nie takie, która nigdy nie potrafi się u fryzjera odezwać, powiedziałam: jest pięknie.
No jak się podoba?
Wstałam, wyszłam, zapłaciłam bardzo dużo przy recepcji. Wyszłam z tego salonu i powiedziałam: nie, pójdę na parking, wsiądę do swojego samochodu, spojrzę w lusterko i okaże się, że mam piękne włosy, że wcale nie mam rudych włosów. Natomiast nie, wsiadłam do samochodu i okazało się, że jest jeszcze gorzej. Powiem Wam tak, mi wydawało się, że mam dość neutralną urodę i że jest mi dobrze w każdym kolorze, a okazało się, że nie. Jest jeden kolor na tym świecie, w którym nie jest mi dobrze i to jest właśnie ten kolor, który ta fryzjerka zrobiła na moich włosach. Dobra, uspokój się, to już było, zapomnij o tym. Byłam bardzo zdenerwowana, bo nawet pal licho ten kolor, pal licho te pieniądze, ale chodzi o to, że przyszłam ze zdrowymi włosami, a wyszłam z włosami, które zostały rozjaśnione o kilka tonów i zostały zrobione rude. Mimo że w żadnym momencie nie padło tam nawet słowo rude. W żadnym. Jak sami widzieliście, włosy po fryzjerze nie wyglądają źle, ale tak wyglądają po tym, jak są nieułożone i nie wyciągnięte na szczotkę, ani niewyprostowane. No, widać, że są dość mocno spuszczone i ich struktura została Naruszona. I to mnie właśnie zdenerwowało, dlatego że ja nie mam tego typu włosów, które można po prostu zakatować wszystkim, a one będą piękne. Nie, moje włosy można zniszczyć po prostu podmuchem cieplejszego wiatru. Tak więc rozjaśnienie ich po chamsku to nie jest najlepsza rzecz, którą mogę im zrobić. Do tego, jak Wam powiedziałam wcześniej, umówiłam się na długi zabieg, nie spędziłam tam chyba nawet półtorej godziny, a miałam zarezerwowane 3, więc to nie wynikało z tego, że zarezerwowałam sobie pół godziny i chciałam nie wiadomo co. Więc wyszłam po połowie czasu, miałam wpisane w rezerwacji, że będę miała jeszcze pielęgnację, ampułki, jakieś oleplexy, głupoty, nie było z tego niczego. Szarpanie na myjce, nałożenie rozjaśniacza, a potem spłukanie, wysuszenie, do widzenia. Oczywiście w płaczu później dzwoniłam do koleżanki, koleżanka załatwiła mi innego fryzjera, który już mi włosy szybko stonował. Następnego dnia już miałam włosy w chłodniejszym odcieniu, wyglądające w ten sposób, dlatego że no w tym odcieniu rudego było mi wyjątkowo źle, jak sami widzicie. No ale jak mówię, miałam zniszczone włosy, zapłaciłam dwa razy, raz za zniszczenie mi włosów, a później za podratowanie ich, więc wywaliłam mnóstwo siana, a wyszłam z gorszymi włosami niż miałam na początku. A więc z mojej historii można się nauczyć po pierwsze tego, że jest jakaś wichura na zewnątrz i dziwnie wieje wiatr. Po drugie tego, że to, że salon jest drogi, ekskluzywny i znajduje się w centrum miasta, to wcale nie znaczy, że jest dobry, bo poziom usługi w tamtym salonie to był poziom po prostu salonów 30 lat temu. Bo ja uzyskiwałam lepszy efekt na włosach, jak rozjaśniałam sobie włosy wodą utlenioną, jak miałam 15 lat. Przynajmniej było tanio. Szkoda mi tylko, że jestem taką bułą i jak zwykle ja się nie odezwę, nie powiem, że coś jest nie tak, pracuję nad tym, naprawdę, bo to nie jest dobra cecha. Możecie się także zdziwić, dlaczego nie poszłam do tego salonu fryzjerskiego na poprawkę, przecież mogę zgłosić reklamację, ale stwierdziłam, że skoro ta pani fryzjerka i ten salon popisał się czymś takim na moich włosach, no to ja nie chcę do nich wracać, bo jeszcze kompletnie zniszczą mi te włosy. A jak mówiłam, moje włosy naprawdę są o tyle od kompletnego zniszczenia się, tak więc wolałam już tam nie iść i nie ryzykować. I wiecie, ja rozumiem, że coś może się nie udać, wiadomo, fryzjer to człowiek, coś może mu nie wyjść. No ale jak sami słyszeliście, to nie było tak, że cała wizyta u tego fryzjera była super, tylko no po prostu coś nie wyszło. Nie, całe to doświadczenie było straszne. Po prostu mam podejrzenia, że nie zależy im w tym salonie na kliencie, mają ogromny przemiał klientów, jak nie ten, to kolejny. No i ta fryzjerka miała głęboko w poważaniu, czy mi się podoba, czy mi zniszczyła włosy. No nie. Pójdzie ta, przyjdzie kolejna. Tak więc to było wszystko. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Napiszcie mi koniecznie, czy Wy też mieliście jakieś horrorowe historie z fryzjerami. Jeżeli tak, to koniecznie piszcie. Zostawcie kciuka w górę, obejrzyjcie poprzedni film na moim kanale, zasubskrybujcie go i pa pa!